Hej, z tej strony wasz ulubiony farmer fasoli Senzu i jako że naciągnąłem sam siebie na droższą wersję gry, to mogę zawczasu opowiedzieć, co wiem o Dragon Ball Sparking Zero, więc siadaj i zapinaj pasy, bo gra jest spora i jest tu dużo do opowiadania.
Ile?
Powiedzmy sobie, jak jest, jest to bijatyka. I duża część zainteresowanych patrzy wyłącznie na multiplayer, a że bijatyki trzy D, takie arenówki, przeważnie okazują się niezbalansowanym i monotonnym shitem, no to jest to powód do zmartwień. Po wypróbowaniu wszystkich opcji, trybów i postaci, powiedziałbym, że no, może być pod górkę. Moim skromnym zresztą zdaniem gra została zaprojektowana, by głównie cieszyć się nią solo. Jestem osobą, co dużo gra w bijatyki i uwielbia bycie competitive, spędzanie godzin na nauce ruchów i postaci, wspinanie się po rangach. Mimo wszystko nie żałuję kupna Dragon Ball Sparking Zero i myślę, że spędzę w niej, nawet bez grania online, więcej czasu niż przy niektórych innych bijatykach stawiających właśnie na online. Tak więc daj tej recenzji szansę, bym cię do gry przekonał. Jeżeli jednak dalej upierasz się na rankedy, to zaraz po tej recenzji wrzucam filmik, czy warto kupić Dragon Ball Sparking Zero dla samego online. Głupi tytuł w zasadzie, pewnie jeszcze zmienię, ale link znajdziesz w opisie. Tam wejdę bardziej w głębie, jak wygląda scena online dla gry. Zapewne nie jest to pierwszy filmik, który spotykasz od Dragon Ball Sparking Zero i już widziałeś ten masywny roster postaci do wyboru. Jezu, ile tu kolorowych ludzi. Czy faktycznie jednak tych postaci jest aż tak wiele? Czy na przykład Vegeta z początku Dragon Balla Z gra się aż tak inaczej niż Vegeta z Dragon Balla Super, że można uznać je za dwie różne postacie? Może zacznijmy od tego, jak gra ogólnie się klika. Ogólnie jest to olbrzymi chaos i na pewno szybko do wszystkich uników, kontr, bloków, perfekcyjnych teleportów, łańcuchów, modyfikatorów i reszty tej tych szalonych opcji szybko się nie przyzwyczaisz. To jednak ma chyba każda postać w grze. Nawet taki mister Satan lub jak to woli Herkules może sobie polatać i strzelić teleporta od czasu do czasu. Tak więc to jest identyczne dla każdej postaci. No i jest to core gry. Teleporty, zwykłe ataki, kontry, uniki i tak dalej to jest to, co odróżni słabych graczy od dobrych graczy. Czy to, że każda postać posiada takie same core, jest złe czy dobre? Ciężko powiedzieć. Na pewno zwiększa to nadzieję na to, że gra będzie zbalansowana. Tak więc co odróżnia postacie? No w zasadzie techniki i transformacje tylko. Mamy dwa skille, które mogą być naprawdę różnymi rzeczami. Od małej eksplozji, która odrzuca przeciwnika, przez stun, po naładowanie speciala instant. Skille to nie są ataki, bardziej takie pomocnicze umiejętności. Do tego dochodzą dwa specjalne ataki, jak Kamehameha, Galick Gun, Death Beam i tak dalej i tak dalej. Jak naładujemy pełną moc i przejdziemy w tryb Sparking, odblokuje się nam nowy specjalny skill. Przeważnie jest to po prostu najpotężniejsza technika dla danej postaci. Tak więc na przykład taki Goku z Dragon Balla Z rzuci Genkidamą, a Piccolo strzeli Special Beam Cannon. Transformacje pozwalają ci się zmienić w inną wersję postaci, więc jak wybierzemy Goku z walki z Freezą, jest opcja transformacji w Super Saiyanina, ale też możemy oczywiście po prostu wybrać Super Saiyanina Goku z walki z Freezą z Roastera, bo to ten sam Goku. No i nie trzeba przechodzić jeden po drugim, tak więc taki Goku może wskoczyć od razu w Saiyana trzy bez potrzeby przechodzenia przez jeden i dwa. Ale kosztuje to więcej. W grze solo, no albo jest nam narzucona podstawowa wersja postaci, albo możemy sobie ją wybrać od tak dla imersji. W wersji online ma to troszeczkę większy sens i jest jakoś bardziej zbalansowane, no ale o tym opowiadam więcej w tym filmiku, gdzie wchodzę w głąb trybu online. W ogóle ja teraz codziennie prawie cały czas będę grać w Sparking Zero na streamkach na Twitchu, więc jak potrzebujesz o coś dopytać albo zobaczyć grę na własne oczy, to zapraszam, link znajdziesz w opisie. Platynuję grę, więc trochę jeszcze w nią pogram. No więc czy taka różnica postaci ci odpowiada? Odpowiedzieć musisz sobie na to sam. Mi osobiście pasuje, że core walki jest taki sam w każdej postaci, ponieważ gra stawia wtedy więcej na skill. No i poza tym, jak już mówiłem, jest balans postaci. No ale też, no, cholernie dużo rzeczy jest do ogarnięcia i gdybym musiał się uczyć każdej postaci od nowa, to pewnie za dużo bym mojego teamu nie wymieniał. Tak więc inaczej trochę niż w większości bijatyk nie uczysz się tu postaci, co po prostu całej gry naraz. Umiesz grać perfekcyjnie Goku, to już to masz. Możesz od razu wybrać inną postać na sparring ze znajomym i od razu zobaczysz, że jak umiesz grać jedną postacią, to umiesz grać każdą postacią. A okazji, by grać, jest no sporo. <laughs> Zacznijmy od story mode, które wow, nie mogę się nadziwić, jak wspaniale jest zrobione. Zaczynamy od wyboru linii fabularnej. Mamy tutaj Goku, która opowiada całą historię od Dragon Balla Z aż po koniec Dragon Balla Super i linie alternatywne. Są to historie Vegety, Gohana, Piccolo, Freezy, Goku Black, Future Trunksa i Jirena. Dodatkowo poza tym, że mamy nie tylko główną linię fabularną z animowanymi scenkami, Dodatkowo poza tym, że mamy nie tylko główną linię fabularną z animowanymi scenkami i alternatywne wersje tych opowieści, to dodatkowo znajduje się tu coś, co nigdy nie widziałem w żadnej innej grze, a po prostu zbiło mnie z nóg. Wiesz, jak przeważnie, gdy gra rzuca ci walkę z bossem, z którym masz przegrać według fabuły, to sprawia, że walka jest nie do wygrania, albo po prostu po jej wygraniu w cutscence pokazuje, że jednak przegrałeś. No to tutaj, w momencie, gdy wygrasz coś, czego nie powinieneś, gra po prostu stwierdza, okej, skoro tak, to zobaczymy, co się stanie. I w ten sposób możesz wygrać walkę z Raditzem bez poświęcania Goku, co sprawia, że nigdy nie pójdzie do nieba uczyć się od King Kaia i nigdy nie odblokuje Kaioken. I można pomyśleć, że no fajny not dla graczy, że daje alternatywną historię. Usiądź teraz lepiej, bo nie chcę, żebyś się zranił przez to, co ci zaraz powiem, jak zmiękną ci nogi. Gra nie opowiada krótkiej historii w stylu ahaha, pokonałeś Raditza, teraz Goku by musiał bić się z Vegetą bez Kaiokena. Nie! Gra daje ci opcję iścia dalej. Goku trenuje z Piccolo i Gohanem. Pojawia się od początku walki i ratuje Yamchę i Tenshinhana i inne postacie. Cała akcja rozgrywana jest zupełnie inaczej. W następnej chwili walczysz z Vegetą bez Kaiokena i przegrywasz, więc Kirilin się poświęca, by cię uratować. Goku wkurzony wtedy przechodzi w tryb Super Saiyanina jeszcze na ziemi i pokonuje Vegetę. Wow, myślisz sobie, że no nieźle, że tak rozwinęli tą alternatywę. Siadaj lepiej. To nie koniec. Goku leci na Namek po Dragon Balle.
by wskrzesić Kirilina. Vegeta, jako że już zobaczył, że Goku odblokował Super Saiyanina, to też to zrobił. Frieza nie miał z nim szans. Goku ponownie walczy z Vegetą na Namek o Dragon Balle. I takich alternatywnych scen jest od groma. No jak to ci nie przekonało, że może warto zagrać w tę grę, nawet nie zwracając uwagi na w ogóle tryb online, to nie wiem, co cię przekona. Jest to coś, o czym każdy kiedyś myślał, gdy gra rzuci ci bossa, który macie pokonać. Gra nie tylko daje ci historię tego, co by się stało w tym alternatywnym wszechświecie, ale leci z tym dalej. Robi kolejne dwadzieścia kroków, by nie zaburzyć tej imersji. Po co ja tu w ogóle jeszcze jestem potrzebny? Nie oszukujmy się, nic tego nie przebije. Sam ten story mode jest wart dwa razy tyle, co Dragon Ball Kakarot, a Dragon Ball Kakarot nie był nawet słabą grą. Mógłbym dropnąć mikrofon i odejść w tym momencie, gdyby nie kosztował mnie całe kieszonkowe. <laughs> Ale jest jeszcze więcej do opowiedzenia, więc wyjdź z zakładki z kupnem gry i wróć tu na filmik, dobrze? Bo jeszcze nie skończyłem. Story mode story modem, ale co potem? Walki bonusowe. Gra daje kilka walk w stylu Piccolo versus Trunks albo Cell versus Frieza i tak dalej i tak dalej. Takie alternatywne scenariusze, które dużo ludzi mogło mieć w głowie. Można powiedzieć meh, ale to nawet nie jest core walk bonusowych. Możesz tworzyć własne scenariusze z wieloma, oj, wieloma modyfikatorami. Możesz stworzyć walkę między Goku i Vegetą, gdzie jak Vegeta będzie miał mniej niż pół życia, to przyleci mu na pomoc jakiś, jakaś inna postać, a potem jak te postacie zaczynają pokonywać Goku, to Goku odblokowuje transformację, która wcześniej była dla niego zablokowana i odzyskuje trochę zdrowia. Wszystko, o czym tylko pomyślisz, da się tu zrobić. Wszystko, o czym pomyślisz w kwestii gry, <laughs> da się tu zrobić. Polecieli naprawdę mocno w to, by ludzie mieli co robić po zakończeniu story mode'a. Tak, dobrze myślisz. Możesz pobierać walki bonusowe stworzone przez innych ludzi, więc nawet jak tobie nie chce się wymyślać tych wszystkich specjalnych scenariuszy i bawić modyfikatorami, zapewniam cię, że jest gdzieś tam dziecko z autyzmem, który jest fanem Dragon Balla i będzie walił po dwadzieścia takich scenariuszy, które zawsze będą w top pięć każdego dnia. Nie mam pojęcia, co to znaczy. Nieskończona ilość możliwości z rankingiem najlepszych scenariuszy stworzonych przez graczy w wybranym okresie czasu. No nie mów, że nie przekonałem cię, że jest tu co robić, nawet pomijając ten tryb online, który no to nie jest tak, że jest beznadziejny. Tak naprawdę tryb rankingowy zostanie poddany próbie czasu. Czy gra nadaje się na ranking? Pożyjemy, zobaczymy. Więcej teoretyzuję o tym w tym drugim filmiku, o którym wspomniałem wcześniej. Ale poza rankedami wciąż są zwykłe walki for fun, walki ze znajomymi. Czy postacie muszą być zbalansowane, by się dobrze bawić podczas walki z kolegą? Poza tym są takie bzdety jak różne skiny, misje, kustomizacje postaci, ale nie jest to, wydaje mi się, znacząca część gry. Tak naprawdę te skiny, czy raczej outfity, jakoś bardzo się od siebie nie różnią. Nie wybiegają nigdy poza kanon i no dupy nie urywa to, że możesz wybrać dla Goku outfit z innym logiem na plecach, albo gdzie ma trochę podarte ubrania. Spoko, że jest taka opcja, No ale jakby jej nie było, to bym raczej nie pomyślał, że mi jakoś jej brak. Misje w tej grze też są taką rzeczą, która wygląda, jakby została dodana albo pod sam koniec gry, gdzie już było mało czasu, albo na samym początku, gdzie twórcy myśleli, że bardziej będą się skupiać na trybie online, bo no misje, które dają ci ozdoby do karty postaci, albo kule do przyzwania Shenlonga, który max co ci może dać, to nowy fajny outfit do postaci, no dupy jakoś nie urywają. Nie znajdziemy tu żadnego battle passa, misji codziennych, tygodniowych, ani nic z tych rzeczy. Wygląda, jakby może w którymś momencie chcieli to dodać, tak pół na pół gotowe. Jak jednak mówiłem, drobna rzecz. Nie boli, że jest, ale też nie bolałoby, gdyby jej nie było. Jak zdecydujesz się po tym wszystkim kupić grę, to zapraszam na streamka na jakiś sparring, ale gram na PlayStation pięć i nie ma tu crossplaya, więc no jak kupisz na P C, to możesz wpadnąć się pochwalić co najwyżej, że kupiłeś. Idę napierdzielać dalej w tą grę. W końcu teraz następny tydzień zaleję ten kanał recenzjami, poradnikami, update'ami co do trybu rankedowego. Jak cię to wszystko interesuje, to nie zapomnij zostawić suba i wpadź jeszcze tu kiedyś. Myślę, że w przeciągu miesiąca, czy ta gra przetrwa próbę czasu w trybie online, będzie już w zasadzie przesądzone i na pewno dam o tym update, no ale nie po to tyle wychwalałem story mode, by miało cię to teraz jakoś zniechęcić. See ya, my się pysie wymoje.